You win by doing what's
Witam wszystkich z tej strony Yuri. Przedstawię wam w dzisiejszym odcinku grę Sniper Elite V2. Jest to gra, która toczy się za czasów II wojny światowej. No i nic takiego nadzwyczajnego można powiedzieć. Gra ma naprawdę bardzo dużo urozmaiceń. Jednym z nich to są na przykład wyzwania. Po przejściu całej kariery, kampanii, o tak lepiej to ujmę, najlepiej wtedy wziąć na przykład te wyzwania, bo wtedy wie się wszystko, o co chodzi, prawda, i łatwiej to przechodzić. Weźmiemy wyzwanie zabić Hitlera na, nie wiem, no, powiedzmy, że weźmiemy na poziomie trudności snajper. Zobaczymy, co tu będzie. Wybierzemy sobie bronię. Tutaj mamy cały plan misji, jak mamy. Misja jest ogólnie krótka, ale naprawdę ciężka. Weźmiemy sobie broń, która ma G43, to jest snajperka. Jak to sama nazwa gry wskazuje, Sniper Elite V2. Weźmiemy broń maszynowa. Nie, można wziąć tą, czyli PPSZ-41. Taka popularna za czasów, nie, za czasów III Rzeszy. Ale tutaj... O, jest MP40. To jest naprawdę karabin, który mówi: tak, jestem za czasów II wojny światowej. Pistolet Welrod. No to pistolet z tłumikiem, bardzo dziwny pistolet, który się przeładowuje po każdym strzale. Ale to Luger to jest taki pistolet, który należał do takich bardziej, no, dowódców niemieckich i takich tam. No ale weźmiemy sobie ten amerykański pistolet, bo co chwilę w tej misji są na przykład do ładowania tej amunicji. Zobaczycie wszystko. A więc tak, zaczynamy na jakimś peronie, dworcu, nie wiem, ale wygląda jakieś góry, Alpy szwajcarskie czy coś. Dobra, jest pierwszy koleś. Zrobimy to głośno. Dobra, trzeba uciekać, padniemy. Pół. Gdzie jesteście, panowie? Wow. Dobra, bo padam, padam, ale trudno, najwyżej. Oj. Najwyżej zaczniemy od nowa. No i właśnie otóż to. Snajper. No to podejdziemy to inaczej. Pójdź.
Was war das?
Co to było? Tylko ja, chłopie. MP40 się tu przyda, tylko trzeba uważać też na innych snajperów, którzy tutaj siedzą. A gdzie tam strzelasz? Ja tu jestem, chłopie. Teraz weźmiemy sobie pistolecik. Ajajaj. Nie zabiłem nikogo. Granat. Łapcie, dziady. Ofiara granatu, pięknie. Tak miało być. Przybliżymy sobie.
To jest właśnie urok całego No może nie cały urok, nie?
Er ist hier irgendwo.
Ale wiecie,
Ich werde dich finden.
za chwilę wam pokażę, co jest tutaj tak naprawdę takim urokiem tego wszystkiego. To trzeba wybrać... Trzeba strzelić naprawdę w dobrym momencie. Ślepy właśnie SMS-a napisał, że chce nakręcić ze mną filmik pierwszy. Zobaczymy, zobaczymy. A przez niego padłem, no. Dobra. Poskradajmy się.
Was war das?
Co to było? Nie ma mnie. Nie widział mnie. Ej, no. Sam się o to prosił, jakby nie patrzeć. Mógł tu nie podchodzić. No, nie mogę sobie wycelować w takie miejsce, żeby pokazać wam, co tak naprawdę tu jest pięknego. O, fuck! 2 kile! Nie! Przeżył! Ale to było... Nie, też nie o to chodziło, ale to zaskoczyło mnie. Przeszło przez jednego, zraniło go, a drugiego zabiło. No to to było naprawdę dziwne w tym momencie. Karabin, znaczy snajperka ta przeładowuje się całym magazynkiem, co jest wielkim ułatwieniem. Bo są snajperki, które przeładują się po jednym naboju, co naprawdę utrudnia grę strasznie. Dobra. Jakoś lepiej poszło, dobra. Teraz trzeba wyszukać snajpera. Może to. Czekajcie, gdzie ty jesteś? Cały czas coś we mnie strzelało, ale... Ale tam jesteś. Jaki głos. No nie, no niemożliwe. Dobra. Dobra, pociąg przyjechał. Pewnie mi Hitlera przewieźli. Nie wiem, co tak ładnie.
Was war das?
Co było?
Versteckt sich irgendwo!
Ej, co on jest? Cholera, kuloodporny czy co?
Er ist hier irgendwo.
Ej, bo nic nie widzę, no. Pieprzony dym. Nie masz tak długo chłodzić. No nie, ciągle nie o to chodzi, no. No nieładnie, teraz postąpiłem jak prawdziwy Niemiec w plecy. No. O. Możesz tak nie trąbić, zabiję cię, maszynisto. Ej, coś mi tu nie gra. Gdzie on kurwa jest? Uciekł pewnie. Albo wiem. Z Hogwartu przyjechała po mnie. Muszę zdupcać, bo Hagrid mnie znajdzie.
Ich glaube, ich habe was gehört.
Chyba coś słyszałem. Hagrida, kurwa.
Pass auf.
O ty dziko.
Sucht ihn!
Miałem farta teraz.
Dobra. Koniec zabawy, panowie. Gdzie jesteście? Ja was znajdę. Wow, dobra. Jakby ich zabić? Może mi się uda wam właśnie teraz to pokazać. I co będzie? Będzie? Pięknie. Jeden. Jest! W kill. Przeszło mu przez łokieć, ale kij nie żyją dwójka. Pięknie. Ale chodzi mi ciągle, żeby wam pokazać ten rentgen cały. O to w tym chodzi wszystkim. Leć, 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 leć. Aj, jeszcze coś jest, bo muzyka idzie dziwna. Jest. Ej, no, chłopie, chłopie. Co za odrzut. Dobra, idziemy. Nie masz nikogo raczej. Wow. Co to było? Ja się pytam tylko, co to było. Jest. Okej. Dobra, i właśnie dochodzimy do punktu, w którym będziemy coś robić. Tu jest przeładowywanie. Okej. A, dobra, chyba będzie właśnie główna misja z Hitlerem. Nie no, tak śmiecić, chłopie. Kraj, który chcecie przejąć?
Mein Führer, wir beladen nun die Lastwagen.
Wygląda jak typowy Niemiec, brawo. Ty jakiego wąsa ma śmiesznego. Przypomina mi mojego kolegę. Co ja mam tu zrobić? Nowy cel. Zatrzymaj konu. Okej. O. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra. A ja chyba się naszczelałem i... Ten czworokąt to chyba, że... Chyba Hitler, nie? Aj, aj, aj. To podejrzewam, że to były jelita. Ale strzelasz, chłopie. Leci podkręcona. Będzie headshot, będzie, będzie, będzie. Nie, to była śledziona chyba. Nie wiem, zapytamy doktora House'a najwyżej. Nie no. Leć, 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 leć. Tu nie było takiego pięknego killa. Ty? Aj. A już miałem szansę go zabić przed pierwszą kampą.
No nie ruszałbyś się. Ej, ale ci Niemcy uciekają. Co im takiego robię? Ja się tylko chcę grzecznie przywitać. Czekajcie. Chcę wam pokazać, jak wygląda odpadający palec albo coś takiego. To wszystko pokazują. Okay. To jest pięknie pokazane, bo właśnie tego, co widzieliście, o tego rentgena całego. O to mi chodziło, to jest cały urok tego snajpera. Mówiąc szczerze. I tu normalnie wszystko można prześwietlić. Odrywającego się palca i tak dalej, i tak dalej. O kurwa! O! Rozjebałem mu chuja! Tego nie było jeszcze! A! Jebany! A! To mnie aż mnie zabolało! Kurwa! A! Co to było? To moje jajka tak wyglądają? Kurwa mać. Ja pierdolę. Nie wiedziałem, że można. Ajajaj. Dobra. Ajajaj. Boli mnie do teraz. Ajajajajaj. Ej, cały czas dostaję, no. Co on jest, kurwa? Z tytanu? A ty co strzelasz do mnie tyłem? Taki. Kurwa, cowboy. To pewnie była tętnica udowa i dlatego upadł. Leć, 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 leć. Ajajaj. Tutaj można dodać efekty typu wycelowanie komuś w granata czy coś takiego. Nadzwyczaj interesująco to wygląda, bo tak pokazuje, jak szarpie wszystkie wnętrzności. Tak na marginesie mówiąc, gra nie jest dla ludzi o słabych nerwach. Aj, ten miał granata, ale no niestety stał do mnie bokiem. Ajajaj, widzę, że już się zbliża do swojej ostatecznej kampy.
Aj, aj, aj. Dobra, trzeba przeładować. Jadą następne oszołomy. Co będzie? Co będzie? Co? Aj, to tylko noga. Jest, biegnie. Aj! No co jest? Mam ostatnią szansę już. Zaraz mi prawdopodobnie czołg przyjedzie. Z tego co widziałem na gameplayach innych, jest i czołg. Wow, wow, wow. Leć, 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 leć! To chyba był kutas znowu, tylko bez rentgena. Strasznie bolesna ta gra jest. Co ja kurwa gram? Chyba się przerzucę na jakieś Mario. Piękne cienie są pokazane tego pocisku znowu. Kurwa, znowu jądra? Nie, kurwa. Zmniejszę populację Niemiec dosłownie. Aj. Dobra. Teraz będzie trzeba niszczyć tego czołga. Aj, to będzie ciężkie. Jest! Leć, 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 leć! Pięknie, kurwa! Czekaj. Teraz trzeba szybko przeładować, bo on będzie biegł od razu. Jest! Giń, Hitlerze! Giń, kurwo! Giń! Za wszystkich Polaków i Żydów! Je! Je, co? Kurde, no! Przeszło mu przez nogę. Powinienem go dobijać jeszcze, ale no pięknie jest. Pięknie, leż. Pięknie leży. Dziękuję ci, Hitlerze, za wspólną grę. Ale najbardziej dziękuję wam, że zechcieliście oglądać mój filmik i dowiedzieliście się, że można nawet odstrzelić jądra w Sniperze Elite V2. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w innym gameplayu.